Powiedzmy sobie szczerze, projekty infrastrukturalne w Polsce są prowadzone przez nieodpowiednich ludzi, w sposób nieodpowiedni, bez jakiejkolwiek strategii, krótko mówiąc z przypadku. Źle jest robione zarówno przygotowanie, nie ma strategii jako takiej, nie ma wyznaczonych celów, źle jest prowadzona realizacja, nie ma tak naprawdę jakiejś spójnej jednej wizji tego, co chcemy osiągnąć. A posłużę się konkretnymi przykładami, tak? Jeżeli mówimy o tym, że nie ma strategii, inwestujemy byle jak w projekty, z których nie osiągamy na przykład jednego efektu sieciowego, chociażby w drogownictwie. Konkretny przykład. Droga ekspresowa z Warszawy do Radomia. Zainwestowaliśmy w kilka odcinków dróg. Warszawa-Radom, piękna droga ekspresowa dwujezdniowa, obwodnica Kielc, obecnie modernizowana. Uzyskujemy dzięki temu przyspieszenie o kilkadziesiąt minut po to, że jak samochody wjeżdżają do Warszawy, szybciej staną w korku w Jankach i poczekają godzinę w Raszynie, dlatego że z planu inwestycji wyleciała obwodnica Raszyna i Janek, tak zwana droga Salomea-Wolica. Natomiast równocześnie budujemy drogę ekspresową, budujemy obwodnicę Gołdapi, budujemy obwodnicę Hrubieszowa, budujemy drogę ekspresową z Kielc w kierunku na, zdaje się, drogę S74. Budujemy drogi, które tak naprawdę nie są tak bardzo potrzebne. Czyli działamy bez jakiegoś spójnego planu. To co najgorsze, niczego się nie uczymy, bo już tak samo zbudowaliśmy autostradę A2 w 2006 roku, ją zakończyliśmy w Strykowie, tak że wszystkie ciężarówki stanęły w korkach na ryneczku. Później była na Chybcika budowana tak zwana mała obwodnica Strykowa. Czyli robimy duże inwestycje, wydajemy miliony, miliardy złotych, z których tak naprawdę jest mizerny efekt. Czyli jest to w sposób wysoce działanie w sposób wysoce nieprzemyślane. Myślę, że innym takim fantastycznym tego przykładem jest to, w jaki sposób w ogóle inwestujemy chociażby w drogi. Notorycznie je przebudowujemy z dróg krajowych na drogi ekspresowe. Znowu fantastyczna droga Warszawa-Radom jest tu znakomitym przykładem. Poszerzamy ją, zbudowaliśmy drugą jezdnię, poprowadziliśmy tę drogę środkiem wsi, wycięliśmy ludziom sady, podwórka, zakłady wulkanizacyjne, warsztaty pracy, postawiliśmy im ekrany dźwiękochłonne.
Kosztowało to Skarb Państwa czterokrotnie drożej niż wybudowanie drogi ekspresowej, która by szła 2-3 km obok. Ale był polityczny nakaz budować drogę w śladzie istniejącej drogi. Co więcej, ta sama droga ekspresowa teraz w jakimś planie na rok 2050 jest przewidziana jako droga, jako autostrada. Czyli będziemy robić drugi raz to samo. Tak? Wyburzymy kolejne nieruchomości, wysiedlimy kolejnych ludzi, postawimy jeszcze wyższe ekrany i przebudujemy profile podłużne i poprzeczne, żeby zrobić z tej drogi ekspresowej autostradę w przyszłości. No widać tutaj kompletną bezmyślność ludzi, którzy podejmują, wydaje mi się, jakieś arbitralne decyzje. Gdzie to jest jakaś polityka, gdzie to jest jakieś myślenie logiczne, tak? Gdzie tu jest wydawanie pieniędzy w sposób celowy, rozsądny i gospodarny, do czego powinny być zobowiązane władze publiczne. Wydaje mi się, że my zasadniczo nie mamy jednej spójnej wizji. My w Polsce tak naprawdę nie mamy jednego ministra Kwiatkowskiego, którego Polska miała w roku 1921. My nie mamy osoby, która by tak naprawdę widziała w sposób kompletny stan, do którego chcemy dojść za lat 20-30. My działamy na zasadzie ruchów ad hoc, my działamy na zasadzie prób i błędów, my działamy na zasadzie pojedynczych studiów wykonalności, które są robione dla jakichś kolejnych projektów i to w zasadzie w każdej dziedzinie. Tak? No ostatnio modnym projektem są koleje szybkiej prędkości. Teraz nagle się okazuje, że chcemy budować koleje szybkiej prędkości. No nie wiem, bo to będzie skok cywilizacyjny, tak? Komuś to wyszło, że to będzie skok cywilizacyjny, bardzo dobrze, tylko nadal będziemy, nie wiem, pół miliona ludzi będzie dojeżdżało do Warszawy do pracy w sposób urągający ludzkiej godności. Za to będziemy wydawać 20 miliardów złotych na to, żeby z Warszawy do Wrocławia raz na tydzień ktoś sobie mógł przejechać z prędkością 200 na godzinę. To jest właśnie brak polityki, to jest brak spójnej wizji tego, jak ma infrastruktura w Polsce wyglądać. To są, no nie wiem, jest tych przykładów mnóstwo, tak? Buduje się, jednym z takich moich ulubionych przykładów jest Jarosław, takie miasto w Podkarpaciu. Mamy miasto Jarosław, które ma obwodnicę autostradową na południu i budowaną równocześnie obwodnicę drogową na północy. Ktoś zdecydował w Polsce wybudować równocześnie dwie obwodnice miasta Jarosławia. Dwie. Po prostu budujemy dwie obwodnice, wydajemy na to łącznie około pewnie 1,5 miliarda złotych. Pytanie, czy to jest najlepiej wykorzystane 1,5 miliarda złotych w Polsce? Ja mam naprawdę poważne wątpliwości. Za to notorycznie nie jesteśmy w stanie zbudować i dokończyć głównych ciągów tranzytowych w Polsce, zarówno kolejowych, jak i drogowych. Te fiaska, które nam rząd zafundował, budowy A2 i A1, po wieloletnich negocjacjach z domniemanymi koncesjonariuszami, no to już jest też przykład na to, w jak beznadziejny sposób osoby, które są za to odpowiedzialne, wyobrażają sobie współpracę z biznesem prywatnym.
Albo może sobie tego nigdy nie wyobrażały, ale za to było im wygodnie negocjować przez wiele lat, bo to zapewnia wielu ludziom wiele intratnych stanowisk. Po 7 latach ogłasza się, że jest fiasko i teraz szybko, szybko budujemy metodami tradycyjnymi. Efekt jest koniec końców taki, że z Warszawy, że autostrady A1 w okolicach Katowic czy z Katowic do Łodzi nie ma. I to jest efekt, to ostateczny efekt tego, że przez kilka lat, 7, 8, 10 lat konsultanci konsultowali, ministrzy negocjowali, ogłaszano przetargi na koncesje, negocjowano z koncesjonariuszami, wprowadzano, podpisywano umowy, które nigdy nie mogły być zrealizowane. Opowiadano ludziom bzdury w prasie, w mediach, jak to teraz budujemy drogi, nowoczesne systemy, PPP, koncesje. I oczywiście później się okazało, że to było niemożliwe, bo pieniądz znalazł sobie inne źródło zagospodarowania i nikt nie chciał sfinansować autostrady A1 w Polsce za 8 miliardów złotych. Po prostu te pieniądze można było gdzie indziej wykorzystać na lepszy procent. I nagle się okazało, że wszyscy zdziwieni, tak? Tam po prostu nigdy nie było pomysłu, nigdy nie było rzetelnej analizy, że tego się nie da zrobić. To jest idealny przykład na tym, tego, że nikt nie myśli, w jaki sposób tak naprawdę też zrealizować jakieś plany. Czy <laughs> jeśli my po kilkunastu latach od rozpoczęcia budowy autostrad się zastanawiamy, czy my A2 na wschód od Warszawy zrealizujemy metodą koncesyjną, czy metodą tradycyjną, to znaczy, że ktoś tu notorycznie nie odrabia lekcji, natomiast mnóstwo ludzi bierze pieniądze za to, żeby się tego uczyć, zastanawiać, kombinować, konsultować, spotykać się, wypowiadać. Przecież to jest żenujące. Gdzie, dlaczego? Dlaczego my <laughs> w roku 2011 jesteśmy po prostu w lesie z podstawowymi odpowiedziami na podstawowe pytania? Tak? Metodą prób i błędów wprowadziliśmy system opłat za korzystanie z dróg. Tak naprawdę do końca nie wiemy, czy on działa dobrze, <laughs> czy będzie działał lepiej. Natomiast osoby, które są odpowiedzialne za wprowadzenie tego systemu, były z siebie naprawdę bardzo zadowolone na ostatniej konferencji, na których je widziałem. Zresztą notoryczne zadowolenie urzędników i samych ministrów ministerstwa, pana ministra Stępnia z siebie, ze swojej pracy, którą wykonał przez ostatnie 4 lata, jest naprawdę zadziwiające. Dlatego, że efekt, który osiągnięto, wydając te pieniądze, jest najmniejszym możliwym efektem, który osiągnięto by, który osiągnęłaby każda inna ekipa, która by te pieniądze wydawała. Znaczy, posadzenie grupy licealistów do tego, żeby wydali te pieniądze, dałoby co najmniej taki sam efekt. I to widać, no mówię, sposób realizacji, w którym kontraktujemy autostradę A2 w taki sposób, że zapraszamy wykonawców z całego świata, żeby złożyli najtańszą możliwą ofertę przy maksymalnie rozluźnionych warunkach uczestnictwa, za to przy super restrykcyjnych warunkach umowy i do tego mają tę autostradę zaprojektować. Przecież to było wiadomo od początku, że to się skończy katastrofą i skończyło się katastrofą, po czym wszyscy ze zdziwieniem stwierdzali, że katastrofę mamy.